Wszystkie drogi prowadzą do Orzysza, do Orzysza, nad jezioro Orzysz. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Orzysza, nad Orzysza.
Witam Państwa w towarzystwie Ani Pilarczyk. Ja się nazywam Robert Kamiński. Niezwykle miło widzieć Państwa wszystkich tutaj. Mam nadzieję, że w dobrych humorach.
Panie pułkowniku, szef sztabu batalionu saperów, w zastępstwie kapitan Kamiński, melduje kompanię honorową 15. Mazurskiego Batalionu Saperów do uroczystej zbiórki z okazji obchodu święta Dni Orzysza.
Bardzo dziękuję wszystkim gościom i z Polski, i z zagranicy, którzy do nas dzisiaj dojechali w 100%. Są wszystkie nasze miasta partnerskie. Dziękuję mieszkańcom naszego miasta, naszej gminy, że mimo tej nieprzychylnej pogody, która, jak widzicie Państwo, na moment najważniejszy zaczyna nam dopisywać.
Czytam preambułę z podpisywanych dokumentów. Uznając, iż współpraca regionalna jest nieodzownym czynnikiem kulturalnego, społecznego i ekonomicznego rozwoju społeczności lokalnej, deklarujemy współdziałanie w celu utrwalenia i intensyfikacji kontaktów gospodarczych oraz generowania pozytywnych
Cały sił pokocham cię, chodź tu szybko przytul się i całuj mnie do rana. 1, 2, 3. Poproszę łapę do góry, łapa w górę, w górę, w górę, w górę. 1, 2, 3. Raz, 2, 3. Jedziemy, uwaga. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.